Teraz już wiem,
Że nie dzieli mnie nic od gwiazd, bo mam szyberdach, znowu gram jej na nerwach. Tu już czas ma, patrz na cyferblat, poznasz mnie po cyferkach. Pętla, znowu przebieram w ofertach, który z kontraktów zapewni mi kevlar. Zawieszeni w trendach, uśmiechy w kopertach, ej. Skurwysyński blok, służył jako tło. Ini mani mo, kto nie skakał, ten z policji albo skoczył w bok. Skurwysyński krąg, rozdziawionych mord. Ini mani mo, easy money, z definicji lubi każdy ziom.
Golden.
Kto nie lubi floty, pierwszy rzuci sianem.
Golden.
Świeże szmaty, a w nich kieszenie napchane.
Golden.
Proste rzeczy na ich punkcie najebane mam. Jak się mylę, to wytłumacz nam.
Golden.
Kto nie lubi floty, pierwszy rzuci sianem.
Golden.
Świeże szmaty, a w nich kieszenie napchane.
Golden.
Proste rzeczy na ich punkcie najebane mam. Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah. Hey, hey. Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah. Hey, hey. Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah. Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah.
Każdy tego chce.
Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah. Nie rozumiem, jak się czuję, bo nie mam takiej emotki. W ogóle nie kontaktuję, chyba że odpinam wrotki. Chyba że wciskam je w kokpit. Pieniądze, dziewczyny, zwrotki. Wypnij się, zrobię ci fotki. Pieniądze, dziewczyny. W nocy, kiedy słyszę twoje la la la, w nocy, kiedy robisz na mnie la la la, bo kiedy mnie nie ma, no to na na na. Całe życie tańczę jak w la la la. Ten księżycowy krok, ej, tu ciągle money talk, ej. Aż fani robią cosplay, a w szwalni proszę, żeby wszystkie nici były Kto nie lubi floty, pierwszy rzuci sianem.
Golden. Golden.
Świeże szmaty, a w nich kieszenie napchane.
Golden.
Proste rzeczy na ich punkcie najebane mam. Jak się mylę, to wytłumacz nam.
Golden.
Kto nie lubi floty, pierwszy rzuci sianem.
Golden.
Świeże szmaty, a w nich kieszenie napchane.
Golden.
Proste rzeczy na ich punkcie najebane mam. Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah. Hey, hey. Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah. Hey, hey. Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah. Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah.
Każdy tego chce.
Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah.
Każdy tego chce.
Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah.
Każdy tego chce.
Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah.
Każdy tego chce.
Pieniądze, dziewczyny, zwrotki, yeah, yeah.